Siłę w sobie już mam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Paulina Zakrzewska.
Patryk Rostworowski, a ja sporo o pani słyszałem.
Naprawdę?
Cześć, mamo.
Cześć, ładnie wyglądasz.
Dziękuję, ale to nie są przecież twoje kolory.
Ja bym wyglądała w nich strasznie, ale tobie ładnie.
To ty nie wracasz do Stanów? Przecież nienawidzisz tego miasta.
Powiedzmy, że poznałam kogoś i chcę dać temu szansę. Tylko nie mów, że jesteś zazdrosny.
Ja? Ależ skąd?
Paulina,
Witam szanownego pana doktora.
wyglądasz zjawiskowo, zresztą jak zawsze.
Dokąd mnie dzisiaj zabierasz?
No to może na razie do samochodu.
Mm, w samochodzie, doktorze. Czuję się prawie jak nastolatka.
No dobrze, e, powiesz mi w końcu, e, z kim się spotykasz?
Mówiłam już, że nie będę omawiać swojego życia miłosnego z byłym mężem. Niegrzeczny chłopie.
Bardzo byłem niegrzeczny, pani, bardzo.
Na kolana.
Oczywiście, pani.
Wstań. Waruj!
Już waruję, już.
Chodź. Na kolana. Ja jestem po prostu w szoku.
Ja tak samo. Tym bardziej, że nagrali nas u mnie w klinice.
No ale to był ktoś z personelu? Podejrzewasz kogoś?
Nie mam zielonego pojęcia.
Jeżeli to nagranie zobaczy ktoś jeszcze oprócz nas i tego szantażysty, wyprę się, zniszczę cię. Powiem, że mnie zmusiłeś, molestowałeś i szantażowałeś.
Paulinko, nie zrobisz mi tego.
Przekonaj się. I mam na imię Paulina. Nie rób ze mnie jakiejś infantylnej kretynki.
Paulina!
Jest lepiej niż myślałam.
Bo co, bo nie chce mnie znać?
Ona cię dalej kocha, chłopaku. Dlatego wybiegła stąd jak oparzona, bo bała się, że zmieni zdanie. Teraz jestem już pewna, że nasz plan się powiedzie.
Oh, feet don't fail me now. I keep dancing with my head in the clouds. Nobody's gonna slow me down. I keep moving, I keep moving.
<laughs> Co ty mówisz? Kupiła mu jacht?